No, no.
Okej, kochani, witamy Was w kolejnym filmie yy, w ulubieńcach, ani nie kosmetycznych, ani nie ubraniowych, ale takich zmiksowanych.
Tak. Niekosmetycznych, zmiksowanych, internetowo-książkowo-muzycznych.
Moim pierwszym ulubieńcem niekosmetycznym jest audycja radiowa w R M F F M prowadzona przez Agnieszkę Chylińską. Ja bardzo lubię słuchać radia i słucham radia tak naprawdę S K, Free, R S, R M F F M, Radio Z.
Cały czas.
Mniej więcej co dwa tygodnie zmieniam stację, dlatego że muzyka, która jest puszczana na konkretnej stacji, jest puszczana non-stop i ona mi się po prostu nudzi i przełączam sobie na kolejną inną stację.
Mhm.
Ale zawsze w niedzielę między dziesiątą a godziną, godziną piętnastą słucham, stac-, słucham audycji radiowej prowadzonej właśnie przez Agnieszkę Chylińską. Nigdy jakoś zbytnio nie byłam jakoś mega fanką, ale prowadzi taką fajną audycję, taką, wiecie, życiową, o takich tematach bardzo prostych, ale też takich w sumie dotyczących każdego.
W sumie.
Każdy tam coś znajdzie dla siebie. Yy, można wysyłać listy, można jakieś komentarze pisać.
Może wyślemy listy.
No właśnie też o tym myślałam, żeby napisać do Agnieszki jakiś tam list na jakiś tam konkretny temat.
<laughs>
Bardzo mi się podoba, yy, bardzo miło spędzam wtedy czas w niedzielę, szybko mi ten czas mija, yy, i naprawdę polecam. Włączcie sobie między dziesiątą a piętnastą na radio R M F F M. Yy, audycja jest naprawdę super, yy, bardzo mi się podoba, musisz też posłuchać.
No, Agnieszka jest fajną dziewczyną, taką z jajem.
Tak, ale też z jajem, ale też nigdy jakoś tak nie byłam taką, wiecie, fanką, że znałam wszystkie jej piosenki, wszystkie płyty, wiedziałam co i jak, raczej nie, ale jakoś tą audycją tak zawładnęła moje serce i taka, wiecie, spoko jest taka babka, że można się z niej pośmiać i czasami jak coś palnie na tej, yy, w tym radiu coś powie, że naprawdę można się tak uśmiać, ja nie wiem, strasznie mi się podoba i jestem zachwycona, jak, jak w sumie każdemu mówię o tej audycji, że słuchasz tą audycję od dziesiątej, od dziesiątej do piętnastej, oczywiście nikt nie wie, o co chodzi, ale ja wam polecam, włączcie sobie w niedzielę, zobaczcie kawę i posłuchajcie, bo naprawdę yy, godna polecenia.
No. Moim pierwszym ulubieńcem jest ta książka. To jest książka pod tytułem Siła nawyku, napisana przez pana Charlesa, Charlesa Duhigga, jeżeli dobrze to wymawiam. E, redaktora, dziennikarza New York Timesa, kolesia, który jest mega wykształcony i ma pewnie łeb jak sklep, bo skończył em, Harvard, e, ten Business School, później Yale College, no takie typowe, bardzo, bardzo dobre, prestiżowe amerykańskie uczelnie.
Prestiżowe uczelnie.
E, o czym jest ta książka w takim skrócie, bo nie chcę zdradzać wszystkiego, żebyście mieli ochotę ją przeczytać w całości. Ciekawił mnie tytuł, w ogóle sama koncepcja, bo tutaj jest napisane, dlaczego robimy to, co robimy, jak można to zmienić w życiu i w biznesie. I pomyślałam, może być to ciekawe, jak na przykład mój nawyk do niechęci do ćwiczeń fizycznych zmienić na przykład. Um, I ta książka rzeczywiście powoli mi pomogła. Ona jest bardziej takim um, materiałem też naukowym, bo tam jest pokazany ten cały proces neurologiczny, czyli w sensie jak w mózgu nawyk się tworzy. Jest przywołana historia człowieka, który uległ, um, to był chyba obrzęk mózgu, już nie, nie będę teraz się wdawać w medyczne jakieś terminy, ale raczej chyba to był obrzęk mózgu. E, stracił pamięć, nie poznawał dzieci, potrafił w ciągu dwóch minut powtarzać to samo zdanie, bo cały czas wydawało mu się, no zapominał, że, że w ogóle je powiedział.
Mówił. Mhm.
Nie umiał po- pokazać w swoim pokoju, w swoim mieszkaniu, w którym miejscu jest kuchnia, ale przez lata mieszkania tam już po tym, po tym ciężkim wypadku, po tym, po tej złej sytuacji medycznej, ktoś mówiąc do niego, przynieś mi coś z kuchni, on wstawał i szedł do tej kuchni, brał i wracał. Po prostu wyrobił sobie nawyk poruszania się między tymi pomieszczeniami i w tym momencie ten nawyk w głowie brał górę nad tym, że on nie pamiętał, nie umiał powiedzieć komuś, gdzie jest kuchnia, czy jest po prawej, czy po lewej. Także w ogóle te ca- ten cały proces tworzenia się nawyków w naszych głowach, niesamowicie ta książka fajnie to przedstawia. To jest książka może bardziej naukowa niż motywacyjna, bo ja myślałam, że jest taka bardziej motywacyjna, wiecie, jak głaskanie po głowie, no tam weź się w garść, bla, bla. Ona jest bardziej naukowa, bardziej pokazująca takie neurologiczne strony, jak się nawyk tworzy. Też zahacza o tematy niestety tych nawyków złych, czyli alkoholizmu, brania narkotyków, no generalnie nawyków nie tych dobrych. Ale też bardzo fajnie pokazuje, jak te złe nawyki zastąpić dobrymi i jak w ogóle zrozumieć ten cały proces tworzenia się nawyków w naszej głowie. Serdecznie Wam polecam. Jedna z lepszych książek odnośnie motywacji, nawyków w życiu, zrozumienia w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi. Bardzo dobrze napisana, bardzo ciekawa, bardzo wciągająca, interesująca i taka wartościowa książka, więc jeżeli szukacie czegoś takiego, interesuje Was temat e, takiego też samorozwoju jakiegoś, to polecam serdecznie tą siłę nawyku sobie przeczytać.
Kolejnym moim ulubieńcem miesiąca, tak naprawdę od, nie wiem, czerwca, lipca, jest aplikacja na telefon, nazywa się Money Zoom. Jest to aplikacja, która pomaga nam y, utrzymać odpowiednio budżet w ryzach, czyli y, na początku miesiąca wstawiamy sobie w tą aplikację tak jakby taki limit, jaki możemy wydać przez cały miesiąc, wpisujemy i potem mm, przy każdych zakupach, przy każdych wydanych pieniądzach wpisujemy sobie tutaj w różne takie są zakładki, typu na przykład zakupy, a zaraz tutaj Wam pokażę, dodaj wydatek. I mamy różne kategorie: dom, auto, rachunki, finanse, zakupy, restauracje, że na przykład jak idziemy z Justyną na przykład na zakupy, to ja sobie na przykład wpisuję, że kupiłam na przykład bluzkę, tyle i tyle wydałam i potem przez cały miesiąc tworzy mi się taki, mm, taka historia wydatków i potem tak naprawdę pod koniec miesiąca macie statystyki, na co najwięcej wydajecie pieniędzy, na co, yy, co możecie zaoszczędzić, z czego możecie zrezygnować albo co innego wydać.
Historia chyba wydatków Twoich.
Yy, powiem Wam, że testowałam to przez tak naprawdę trzy miesiące i naprawdę aplikacja jest super. Yy, tak naprawdę po tym miesiącu zdałam sobie sprawę, na co najwięcej pieniędzy wydaję i na przykład w sierpniu i we wrześniu więc najwięcej wydawałam na jedzenie na mieście i w ogóle w szoku byłam, bo zawsze mi się zdawało, że ja tak naprawdę mało jem na, na mieście, a tu dziesięć złotych tam, tu pięć, tu piętnaście i w ogóle stwierdziłam, że bez sensu wydałam pieniądze, bo mogę na przykład zjeść w domu, a na przykład czterysta złotych na przykład mieć na coś innego.
Co tam dziesięć złotych tu, dziesięć tam, wiecie. Ale... Mhm.
I tak naprawdę zdaje, zdaje sobie człowiek sprawę, na co tak naprawdę wydaje pieniądze, tylko trzeba oczywiście pamiętać o tym, że każdy wydatek, który mamy, trzeba do tej aplikacji wpisać. Nawet najgorszą pierdołę, typu bilet, typu yy, paczka gum Orbit, typu...
Jezu, myślałam, że powiesz... Dobra, nieważne.
Tym się akurat ja nie zajmuję.
Yy, I, i, I nie wiem, bardzo mi się podoba, polecam Wam, jeżeli ktoś chce na przykład zaoszczędzić pieniądze, a jakoś tak nie wie, jak się do tym zabrać, nie wie, na co wydaje, chce jakoś skontrolować swoje wydatki. Polecam tą aplikację, jest naprawdę bardzo fajna.
Moim takim ulubieńcem, nie wiem, czy to można nazwać ulubieńcem, czy po prostu fajną rzeczą, która zwróciła moją uwagę w ostatnim czasie, był artykuł Asi z bloga Style Digger. Jeżeli nie czytacie tego bloga, to serdecznie Wam polecam, bo są świetne artykuły, można naprawdę dużo ciekawych rzeczy się dowiedzieć. Asia pisze, no świetne, świetne, świetne posty na swoim blogu. Asia pisze w tematyce właśnie oszczędzania, w tematyce tego takiej slow fashion, w tematyce rozsądnego planowania. I właśnie ten ostatni artykuł, plania-, planowanie budżetu a rozsądne zakupy, strasznie mnie zaciekawił, bo rzeczywiście em, pokazuje to, w jaki sposób organizować swój budżet tak, żeby nie wydawać co miesiąc em, sterty pieniędzy na ciuchy, nad czym ja staram się pracować, żeby nie kupować jednak tego, tak jak, nie wiem, pięć czy cztery lata temu kupowałyśmy po prostu tego miliony.
U nas na uczelni nie byłoby tygodnia, gdzie my nie byłybyśmy w Ciuchlandzie, a nawet dwóch czy trzech dni, gdzie chodziłyśmy non-stop, jak takie po prostu uzależnione od Ciuchlandu laski.
Tak, tak. I przynosiłyśmy tych rzeczy.
Sterty tych ubrań, te torby, po prostu tego prania potem. Oczywiście fakt, fajnie jest pójść do Ciuchlandu, kupić sobie jakąś fajną rzecz, ale taką naprawdę fajną, nie takie byle co, tylko jakiś konkretny sweter, konkretną bluzkę, konkretne nawet torebkę czy buty.
No.
U-, taką, że naprawdę będziecie w tym chodzić i człowiek jest zadowolony, że znalazł taką perełkę, ale kupowanie bez sensu bluzek, bo kosztuje pięć złotych i kupić pięć bluzek za pięć złotych, to jest bez sensu, bo lepiej kupić jedną konkretną.
Unikalną, taką, taki wiecie, unikat. Tak. Właśnie ona pokazuje na tym, że tak naprawdę czasami lepiej sobie kupić tą drogą kurtkę, ale też nie mówi o kurtkach za nie wiadomo ile tysięcy złotych, tylko o rzeczach konkretnych, które będziecie mieć na lata. Ja w swojej szafie mam takie egzemplarze, które są po prostu już od długo, długo, długo zawsze są i u nas ten proces takiego zmieniania tego naszego podejścia do ciuchów czy do kosmetyków dopiero się zaczyna, bo jak ktoś by mi takie rzeczy gadał na studiach, czy jak byłam dużo młodsza, to pewnie powiedziała, że pff, w ogóle odczep się od moich ciuchlandów, czy coś w tym stylu.
Mhm. Mi się wydaje, że ludzie myślą, że my mamy taką garderobę, że tego, tego jest tyle, że możemy przebierać, a naprawdę byście się zdziwiły.
Tak.
I ja na pewno nagram taki film o mojej szafie, bo w tej szafie jest naprawdę bardzo mało ubrań. Ja na przykład czuję się źle, jeżeli w-, z mojej szafy wypadają ubrania, jeżeli mam też te moje wieszaki są tak ściśnięte, że nawet nie wiem, co tam mam, a tak na przykład bardzo też często robię wyprzedaże, bo ja nienawidzę mieć dużej ilości ubrań. Ja na przykład może mieć piętnaście różnych tam egzemplarzy, żeby wisiały mi w szafie, niż na przykład takie, które będą mi się wywalały z tej szafy. Lubię mniej, ale lepszej jakości, ale to też, to też naprawdę zajęło mi dużo czasu, bo tak naprawdę prowadzimy bloga już ile lat?
U mnie jest to samo z kosmetykami ostatnio.
Trzy, cztery.
Cztery, trzy, trzy.
I dopiero, patrzcie, po takim okresie czasu zrozumiałyśmy, że nieważne jest tego, żeby mieć mnóstwo torebek, mnóstwo butów i co każdy post inna torebka. Nie o to chodzi. Chodzi o to po prostu, żeby mieć jakąś jedną konkretną rzecz, fajną, gdzie nałoży się, nie wiem, wejdziesz, do, zaczniesz, otworzysz szafę, weźmie się jakąś jedną koszulę i idziesz i czujesz się w tej koszuli dobrze. Rzeczy.
Wiadomo, że oczywiście do tego też się mają na to wpływ różne czynniki, bo na studiach my nie pracowałyśmy aż tak jak teraz i to troszkę finanse Wyglądały inaczej. W ogóle temat pieniędzy i zarabiania to jest bardzo drażliwy, więc nie poruszajmy go teraz. Chodzi mi tylko o to, że teraz, w tym momencie jesteśmy z tym naszym taką świadomością i z naszymi dochodami jakoś więcej zaoszczędzić.
Ale nie uważasz, że wydajemy teraz mniej pieniędzy niż na studiach?
Tak, mimo wszystko.
Bo wydawałyśmy na pierdoły, a to McDonald's, to K F C, a to zjemy tu, a tutaj idziemy na jakiś obiadek, tutaj kawa, tutaj coś, tutaj ksero, tutaj ciuchland, ciuchlandę co drugi dzień.
Tak. Tak.
I naprawdę wydawałyśmy sporo pieniędzy.
Byłyśmy pod takim naprawdę natłokiem tego wszystkiego, a koniec końców i tak nie było się w co ubrać. Przynajmniej ja tak miałam.
Dokładnie tak było.
Także y, rozgadałyśmy się, ale wszystkie linki do właśnie tych artykułów y, ja się ze Style Digger Wam wrzucę.
Okej. Znaczy tak, powiem Wam tak, że m-, mój Marcin y, słucha muzyki, której ja nie mogę w ogóle zdzierżyć. To są takie ee, jakieś bohemoty i inne sprawy.
Bohemoty.
Bohemoty, behemoty, slayery i inne, które ja niekoniecznie lubię. Ja potrafię się wyłączyć i może lecieć muzyka w samochodzie naprawdę głośno, a ja sobie myślę o jakichś innych pierdołach, kwiatki mam w głowie, wiecie, perfumy, ubrania i te sprawy. Umiem się wyłączyć, ale ostatnio jechaliśmy sobie i leci jakaś taka, wiecie, szatańska muzyka, po czym nagle leci taki hit. Puszczę wam. Wyobraźcie sobie, tutaj Behemoth, a tutaj tak leci taka pioseneczka.
Take shelter. Take the pressure.
Yy, The Shel-, Take Shelter yy, i zespół Years and Years.
A, Years and Years.
I mówię, Boże, to pewnie jakiś przystojny, wiecie, w stylu Drake'a albo w stylu jakiegoś tam, nie wiem, Jason Derulo, po czym ja wchodzę na YouTube, wpisuję tą piosenkę, a to jest taki, wiecie, czternastoletni Justin Timberlake z włosami w loki i w ogóle kompletnie inny niż ja miałam, wiecie, wyobrażam jakiegoś takiego przystojniaka, wiecie, zbudowane ciało.
Jason Derulo. A piosenka jest super.
Piosenka jest super, polecam Wam. Ostatnio od tygodnia non stop ją słucham, jak idę spać, rano, jak się maluję, słucham tej piosenki. Nie puszczę Wam całej po to, żeby nam filmu nie zablokowali, ale dam Wam na dole link do, mm, właśnie do tej piosenki na YouTubie.
Mhm.
Posłuchajcie, jest naprawdę super. W ogóle też polecam inne piosenki, bo to też są bardzo fajne.
Nie wiem, czy wy kojarzycie, ale Kasi to puszczałam i skojarzyła. To był ogromny hit kiedyś, to były późne lata dziewięćdziesiąte, coś takiego.
W podstawówce. Na pewno podstawówka, czwarta, piąta klasa podstawówki to była ta piosenka.
I to był hit, który D J Tomekk. D J Tomekk to jest w ogóle generalnie polski D J, który aktualnie chyba dalej mieszka w Niemczech, on też tworzył w Niemczech. W latach właśnie dziewięćdziesiątych późnych, dwa tysiące jeden, cztery i tak dalej. E, hit, który nagrał z Lil Kim i on jest chyba najbardziej popularny, Kim Not Ice, e, na pewno kojarzycie. My kojarzymy i podejrzewam, że wy też.
Ow. Can't you see? Sometimes your style just hypnotize me.
And I just love your sexy ways. That's why they broke and you're so paid.
Świetną muzykę robi chłopak. Ja w ogóle e, nigdy nie sięgałam do jego płyt po, po tym, jak kupiliśmy tą płytę mm, Numa A to jest, to jest płyta z dwa tysiące piątego roku, e, więc bardzo stara.
Mhm.
No jest zarąbista. No jest niesamowicie energetyzująca, daje takiego kopa do działania. Wiem, że niektórzy wolą słuchać jakichś bardziej spokojniejszych rytmów, jeżeli chodzi o samochód.
Spokojny.
Ja wolę coś takiego z takim konkretnym przesłaniem, <laughs> jeżeli chodzi o, o muzykę.
Świetne bity, świetne klimaty, to jest muzyka R and B, hip-hop. Jeżeli ktoś czegoś takiego nie toleruje, nie lubi, to niech nie sięga po tą płytę jednak. Mi to daje niesamowicie dużo pozytywnej energii, bujam się za tą kierownicą, yy, śpiewam sobie pod nosem te hity.
August. You feel me?
You feel me?
Mein Homie D J Tomekk, Aggro Berlin Exclusive. Ey! Woo! Jump, jump, die neue deutsche Welle. Jump, jump, F L E R. Jump, jump, D J Tomekk, komm. Jump, jump, Berlin, Berlin.
Świetna. Ta płyta z dwa tysiące piątego właśnie Numa Ej, polecam serdecznie, jeżeli ktoś lubi takie klimaty. W ogóle całą, całą twórczość D J-a Tomka przejrzyjcie sobie.
D J Tomek.
E, D J Tomek nas ogląda, to zachęcamy do subskrypcji.
Czy my tak?
Kończymy tą gadaninę. Mam nadzieję, że Wam się filmy takie gadane podobają o ulubieńcach niekosmetycznych. Kosmetyczni i haul będą, tylko dajcie nam jeszcze trochę cierpliwości, żebyśmy się wróciły na ten tor kosmetyczny dalej. Na razie tacy, taka pogadanka troszkę o innych rzeczach. Myślę, że też fajna taka odmiana, nie?
Chyba że chcecie haul na przykład o płytkach, kleju, wylewce, farbach.
Ale słuchaj, dziewczyny, które wykańczają mieszkanie, to nie, nie jest nie reklama.
Śnieżka, yy, Dulux, Rytm Miasta, szara farba, pamiętajcie, bo jak teraz nie zapamiętacie, to już nigdy więcej nie powiem, bo pewnie zapomnę o tym. Szara farba, Rytm Miasta, Śnieżka. No nic, no w każdym razie haul będzie, kosmetyczni ulubieńcy też będą za jakiś czas, może bardziej pod koniec listopada, może grudzień. Yy, I co?
Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Dajcie znać na dole jakieś takie fajne, fajnych ulubieńców, fajne rzeczy.
Takich, ale właśnie nie kosmetycznych, ani nie ubraniowych, takich jakichś innych ulubieńców.
Jakieś aplikacje, muzyka, książki.
Jeżeli...
Dawajcie znać.
Yy, pozdrawiamy Was serdecznie i życzymy miłego oglądania dnia.
Dnia! Jakie oglądanie? Co ty chcesz jeszcze pokazywać?
Żeby oglądali inne filmy.
Cycki? A może nie chcą?
Może chcą. Oni nas wszyscy lubią.
Do widzenia. Pa.
Pa!